Niecały tydzień temu zakończyły się ostatnie F N C S-y w chapterze szóstym, a wraz z tym szansa na dostanie się na Mistrzostwa Świata we Francji, ale na szczęście nasze trzy polskie ekipy zabrali trzy z czterech slotów na lana i pojawią się we Francji, a jest to oczywiście Setty, Kami oraz Mikson, a dzisiaj pokażę wam, jak każdy z nich wygrał swoją grę właśnie na tych F N C S-ach. A zaczniemy sobie od analizy Kamiego, gdzie praktycznie przez cały turniej miał on contest, dlatego w pierwszej gierce, którą rozegrali, poleciał on na stację, aby tutaj delikatnie ograć swoich przeciwników. Udało im się od razu wziąć bronię, przez co mocno obili przeciwników. Od razu iDrop złapał fraga i tak naprawdę cały czas ich puszowali. Charyy również jednego zabił. Jak tutaj widzimy, od razu dobił sobie iDrop. Kami również złapał jednego fraga, przez co tak naprawdę mieli na starcie osiem darmowych punktów, do tego trochę surge'a, no i czystego spota, przez co mogli rozgrywać naprawdę mocną gierkę. Ale niestety przez to, że pixx demuś darmowy mieli contest, tak naprawdę nie mieli oni się tutaj zbytnio z kim tradeować, no i to właśnie był minus właśnie tego kontestu Pixa, Demusia i darmowego. No i tak naprawdę każdy z nich zlutował sobie spota, a dokładniej to Kami lutował tą część, a iDrop z Harrym lutowali główny most, gdzie Kami też znosił leczenie do nich, aby można było się właśnie tradeować lub po prostu przeczekać na zona. Jak widzimy, zone niestety siadł dosyć daleko, ale przez to, że jest meta jaka jest, chłopaki siedzieli w zonie. No i tak jak mówiłem, przez to, że pixx demuś darmowy mieli contest, niestety Kami nie miał się z kim tradeować surge'em, dlatego podeszli pod Akirę, który lata spota nad nimi i jak tutaj wiemy, kiedy jesteśmy koło Kejzera, niestety nie możemy budować, dlatego w momencie, kiedy Akira koło niego był, w trójkę zaczęli go sprayować. Oczywiście udało mu się uciec, ale tak czy siak złapali tego killa, dzięki czemu nabili sporo surge'a, również z tamtymi delikatnie też się powymieniali. No i była to dobra decyzja, bo inaczej mogłaby być lekka lipa. No i tak naprawdę chłopaki zagrali sobie na zona, a przez to, że tutaj praktycznie nikogo nie mieli, wyszli sobie oni spokojnie przez Utopię, gdzie dobrali sobie jeszcze delikatnie lutu, no i kierowali się w stronę zonika. Byli już w zonie, gdzie na spokojnie się wyleczyli i podeszli pod Foxy, gdzie przez nieuwagę Mapiego udało się go złapać i od razu bez zastanawiania się polecieli w niego, no bo jak tutaj widzimy, brakuje im delikatnie maców, loot też mógłby być lepszy, dlatego postanowili go od razu dojechać. No i też zlutowali troszkę tego spota, poszukali jakichś rzeczy, których mogli zostawić właśnie Mapi z jego ekipą. I jak widzimy, następnego zona dało znowu delikatnie od nich, na szczęście nie jest on najgorszy, ale chłopaki nie czekali, zrotowali jak najszybciej. Jak widzimy, mają tylko sześćset above, co nie jest za dużą ilością, no ale właśnie to był problem, że nie mieliście z kim tradeować. Tutaj mieli mocnego farta, ponieważ zona dało do góry, a że mieli naprawdę dobrą pozycję, tak naprawdę nikogo nie było w tym obrębie, oprócz tej jednej ekipy i tych z tyłu. Rotowali oni jak najszybciej, dzięki czemu zaraz zajmą sobie bardzo dobrą pozycję. I tak jak tutaj widzimy, w momencie kiedy zone zaczął iść do tyłu, od razu weszli, dzięki czemu zajęli sobie naprawdę Fajne miejsce, mogli sobie tutaj dofarmić macy i tak naprawdę chillować. A przez to, że następny zone siadł im, tak naprawdę mogli tutaj zagrać genialną gierkę bez większych problemów. Ale co warto zaznaczyć, przez to, że mają oni mało surge'a, zostali w tym oto miejscu, nie szli na food side, ponieważ tam nie masz jak nabić surge'a, dlatego to była dużo lepsza opcja, a w momencie, kiedy mieliby tego surge'a osiemset około, na pewno poszliby na dead side, gdzie na pewno mogliby dofarmić sporo matsów, no i zdobyć też jakiś lucik. A jak widzimy, no aktualnie w ich ekwipunkach nie ma tych buildów zbyt dużo. No i jak widać, zona dało do przodu, więc gdyby poszli na dead side, nie musieli oni by w tym momencie rotować, ale poszli oni od razu, żeby móc zająć jak najlepszą pozycję, wykręcili delikatnego high'a, no ale przez to, że niestety spadł im surge, musieli go nabić. No i właśnie to był ten problem, dlaczego nie zrobili tego wcześniej. I w tym momencie podjęli genialną decyzję o tym, żeby podjechać drugi high ground, bo po pierwsze nie mają surge'a, po drugie lootu, dlatego była to najlepsza możliwa decyzja. Udało się ich złapać bardzo łatwo, przez co tak naprawdę Kami miał kapa maców, ci również dofilowali sobie bardzo dużo buildów, no i tak naprawdę zajęli high ground, gdzie mogli już sobie na spokojnie w tym momencie budować, a w momencie, gdy zajęli high ground, tak naprawdę Kami skupia się tylko na tym, żeby rozciągać go jak najwięcej. Również tutaj gdzieś strzela, tak jak widzimy, złapał killa, no a iDrop z Harrym, no tutaj jest skupka na tym, żeby złapać jak najwięcej killi, a zrobili tutaj dosyć sporo, bo aż trzynaście. No i tak naprawdę dzięki tak dużej ilości maców po tym refreshu siedzieli oni na high groundzie praktycznie cały czas, dopiero minutę przed końcem iDrop z Harrym zeszli delikatnie niżej, aby złapać jakieś fragi. No i tutaj iDropowi udało się złapać aż dwóch przeciwników, jak tutaj widzimy, od razu zszedł na jednego. No niestety był lag, przez co nie widzieliśmy tego fraga. Szedł on też, żeby zebrać macy, przy okazji widział, że na low groundzie jest dwóch przeciwników, dlatego delikatnie się wykręcił, wyrzucił macy Harry'emu, ponieważ Harry już nie miał maców, wylądował na nich czub, ale od razu udało się im złapać. No i w tym momencie, kiedy iDrop złapał tego killa i wiedział, że będzie miał H P, postanowił poszukać reszty, chciał polecieć w zona, bo widział, że X-Force tam uciekał, ale na low groundzie był jeszcze jeden przeciwnik, którego od razu złapał. Niestety tutaj nie udało mu się go zdążyć dobić, żeby przeżyć. Harry również padł, ale X-Force miał tylko medkity, po czym dostał jeszcze Storm Sicknessa, tak naprawdę użył pelerynki, a w tym momencie Kami miał tyle leczenia, ta gierka nie mogła być przegrana, no i w taki sposób zrobili aż trzynaście kill wina w finałach F N C S-u w pierwszej gierce, no ale niestety nie było aż tak kolorowo, bo następnych pięć gierek pierwszego dnia zagrali tak tragicznie, że średnia ich punktów właśnie w te pięć gierek wynosiła siedem przecinek sześć punkta na gierkę. No i mają szczęście, że wygrali tak mocną gierkę, bo inaczej mogłaby być lipa ze zrobieniem globalsów. A teraz zobaczymy sobie, jak swoją gierkę rozegrał najlepiej grający Polak na tych F N C S-ach, czyli Setty z Japkiem Panzerem, a latają oni oczywiście na Lone Wolfa, gdzie każdy zaczyna lutować swoją część. Tak naprawdę Japko z Setim lutują maina, a Panzer lutuje te tutaj dodatkowe domki, które znajdują się oto w tym lesie. I jeszcze Setty dodatkowo rozwala drzewa, aby nikt nie mógł się na nich kampić i żeby mogli sobie łatwiej patrzeć, nabijać surge'a, a w momencie, kiedy zebrał on loot oraz cegłę, buduje surge base'a, gdzie zrzucił wszystkie itemy i w tym momencie idzie dofarmiać i macy oraz leczenie, które donosi na surge base'a. No i tak naprawdę w momencie, kiedy już natradowali dużo surge'a, chłopaki zeszli ze Surge Base'a, aby dolutować sobie jeszcze troszkę matsów, no i dobrać jakiś lucik, którego im brakuje. Dzięki temu tak naprawdę zone był praktycznie cały czas na ich spocie, mogli oni natradować wystarczająco dużo surge'a z waniakiem, że w tym momencie zostają oni w zonie, gdzie grają na heala i tak naprawdę daje im to tą przewagę, że nie ryzykują właśnie padnięcia gdzieś tu na rotacji, a że zone poszedł na górę, jest tutaj nastakowane dużo ludzi, a przez to, że teraz pulnęło zona w tamtą stronę, mogą oni się uleczyć, mają oni launchpada, gdzie tak naprawdę w kilka sekund mają oni zajętego full dead side'a, no i dzięki białemu leczeniu tak naprawdę teraz tylko i wyłącznie siedzą sobie w zonie, gdzie wykręcili naprawdę fajną postawę do wzięcia haja, jeżeli taka okazja by się nadarzyła. Niestety mają tylko trzysta pięćdziesiąt above, więc tutaj jeszcze starają się trochę nabić. Następny zone siadł na nich, dlatego w tym miejscu zostają, a przez to, że nie mają tak dużo surge'a, jak mogliby mieć, no to nie idą oni na dead side. No i właśnie na tego surge'a nie idą oni od razu do zona, tylko cały czas starają się ponabijać, a zaczynają oni rotować dopiero w momencie, kiedy otworzył się spory kawałek i zajęli oni sobie full low groundzik, aby na spokojnie sobie chillować. Kiedy następnego zona pulnęło do boku, pobiegli oni od razu, obiegając tak naprawdę całego zonika od dołu, dzięki czemu tutaj mają free rotkę, a stąd jest im dużo łatwiej zrotować. A jak tutaj widzimy, napotkali przeciwników na swojej drodze, dlatego od razu zeskoczyli na full low ground, gdzie sklejmowali go naprawdę mocno. No i tak naprawdę cały czas sobie tarpują do przodu. Tutaj znowu przeskoczyli, żeby móc sobie na spokojnie zająć fajny layer, ale tym razem zboksowali się oni na midgroundzie, gdzie tak naprawdę przetarpowali sobie nim cały czas do przodu oraz udało im się tutaj złapać kille na typkach, którzy chcieli wlecieć im do boksa, ale w tym momencie Setty, widząc, który jest zone, jak wygląda aktualnie pozycja, przelecieli od lewej strony, sklejmowali sobie full low groundzik, no i tak naprawdę tarpują już podwójnym tarpem. Jeszcze udało im się napotkać przeciwników, których od razu zrobili wjazd free edita. Nie był to ciężki frag, od razu rozciągnęli do przodu. Niestety, mając przeciwników na ściance, musimy zaryzykować, dlatego przecięli oni ich, polecieli do przodu, gdzie zajęli sobie full low ground, ale niestety tu też był przeciwnik, ale udało się Japko w niego wjechać, od razu go zabił, dzięki czemu zgarnęli jeszcze trochę matca, a Setty za pomocą tych maców sklejmował jeszcze więcej low groundu. Tutaj wleciał im kolejny ziomek do boksa, którego złapali, znowu zrefilowali troszkę maców, no i tutaj postanowili oni zagrać od lewej strony, tak naprawdę przecinając wszystkich przeciwników, no bo niestety nie udało im się utrzymać full low groundu, dlatego musieli zaryzykować, gdzie złapali jeszcze jakąś solówkę, która dała im trochę maców, no i w tym momencie Setty już full claimuje low ground, nie dając żadnemu przeciwnikowi dojść do głosu. No i mniej więcej czterdzieści sekund do końca Panzer zostaje z apteczką, gdzie sobie tarpuje, a w tym momencie Setty z Japko zaczynają robić jakieś fragi. Jak tutaj widzimy, Japko udało się złapać przeciwnika, Setty również zabił, no i w tym momencie został Panzer jeden na jeden na Tenego, który, jak widzimy, Był kompletnie bez leczenia, ale przez to, że złapał fraga na Setty oraz na Japko, próbował jeszcze gonić Panzera, ale miał już on Storm Sicknessa, dlatego Panzer, używając jednego dasha, tak naprawdę uniknął walki Tenem, no i w taki sposób robili winka dziewięć killi na finałach F N C S. A jak wiemy, Setty miał naprawdę ogromne szanse na wygranie tych F N C S-ów, no ale niestety przez grief od Fredoxiego oraz Veno stracił kilka gierek, przez które niestety nie udało mu się wygrać tych F N C S-ów, ale ten win, który był bodajże w jedenastej lub dziesiątej grze na F N C S-ach, naprawdę dał mu szansę, no ale niestety następne gierki nie poszły już tak dobrze. Ale nadal czwarte miejsce nowym trio, które znalazł dwa tygodnie przed F N C S-ami, do tego zakwalifikowali się na LANA, jest to naprawdę bardzo dobry performance. A teraz przejdziemy sobie do analizy trzeciego i zarazem ostatniego Polaka, który dostał się z tych F N C S-ów na Globalsy, a jest to oczywiście Mikson swoim trio, Zaplem oraz Fokusem, którzy oczywiście latają na Shoguna, gdzie każdy z nich na start lutuje sobie jakieś itemki, po czym zbijają iglicę, z której wypada naprawdę sporo leczenia, bo Chug Jugi, Bigi oraz minisy i fajny loot i egzotyczna broń. No i tak naprawdę Fokus lutuje tylko podstawowy lucik, po czym idzie, buduje Surge Base'a, gdzie zaczyna się tradować. W tym momencie Up przerzuca leczenie oraz idzie właśnie do Fokusa, gdzie będą się tradować Surge'em, a Mikson klasycznie, jak za każdym razem i w każdym triosie, zbiera cały loot, jaki mają na spocie oraz macy, no i zostawia je swoim teammateom, którzy po prostu farmią tego Surge'yka. No i właśnie tak to wygląda na trio, dlatego jest to trochę popsuta mechanika, ale nagrywam to już w momencie, kiedy wiadome jest to, że właśnie w tym sezonie, bo widzicie to dopiero w nowym sezonie, będzie duo, no i mam nadzieję, że rozwiąże naprawdę nasze problemy. No i mimo tego, że zona pulnęło dosyć daleko, nadal zostają oni na spocie, gdzie dwójka z nich nadal się tradowała, dopiero mniej więcej trzydzieści mi-, sekund przed końcem zaczynają oni schodzić z Surge Base'a, gdzie dofilowywują sobie najlepszy lucik, zaczynają się leczyć. No i w tym momencie zaczyna się rotacja, gdzie idą właśnie to oto miejsce, a że nikt tego nie lutuje, to mogą tutaj zgarnąć naprawdę sporą ilość metalu, no bo niestety na ich spocie nie ma go zbyt wiele, no i też dolutowywują sobie tutaj leczenie, no i jest też tutaj kilka beczek, dzięki którym leczą sobie White'a. No i w międzyczasie zahaczają oni również o bunkier, gdzie otwierają jeszcze kilka skrzyneczek, dokupują medkity, którymi oczywiście się leczą. No mają oni dosyć dużo White'a, no i w tym momencie rotują w stronę Crime City. Jak widzimy, zonik jest taki, przeszli sobie oni tutaj bardzo łatwą rotacją, ale niestety w tym momencie zaczął dojeżdżać ich Veno, gdzie w pewnym momencie myślałem, że już zaraz będą dead, ale rozegrali to bardzo mądrze, rozciągnęli sporą ilość boksów i mimo tego, że Venom miał przewagę, udało się tego fighta finalnie wygrać. No i tutaj był właśnie bardzo ważny frag od Fokusa, który wybiegł, udało mu się złapać Veno, który był w boksie, bardzo szybką pompą i Mikson również spikował, gdzie Vico zeskoczył głupio na ściankę, a Up postawił nad nim schodki, przez co nie miał się jak już cofnąć, no a Flixi postanowił uciec. No i w taki sposób Mikson Nie dość, że zdobył refresh, do tego nabił jeszcze czterysta surge'a, to tak naprawdę wyeliminował jedną z najgroźniejszych ekip na tym serwerze. No i tutaj łatwo sobie wlecieli pod zonika, to nadało na dół, więc tutaj mogli sobie bardzo fajną pozycję zająć. No niestety następnego zona pulnęło maxa, dlatego poczekali oni chwilę i dopiero mniej więcej po kilku sekundach zaczęli rotować i żeby być bezpiecznym, praktycznie wszędzie budują, potem dofarmiają te macy, żeby właśnie gdzieś nie dostać jakichś głupich hitów, no i nie zgrifować sobie H P, a przez to, że nafarmili naprawdę ogrom w early oraz na tym Veno, mają oni tyle above, że nie muszą się niczym przejmować. Niestety tutaj przy wlatywaniu do zona nie do końca im się to udało, ponieważ zaczął ich holdować team, przez co musieli jeszcze raz użyć kruka, no ale udało się im w końcu zająć fajną pozycję, a przez to, że następnego zona dało pod nich, postanowili oni rotować w tamtym kierunku jak najszybciej i zająć jak najlepszą pozycję. Jak tutaj widzimy, wlecieli sobie oni fajnie do zonika, mają naprawdę spoko pozycję, a dzięki sporej ilości surge'a tak naprawdę nie muszą myśleć teraz o nabijaniu, a że następnego zona dało pod nich, a idzie on na górkę, postanowili oni jak najszybciej na nią wchodzić, od razu jak ruszy zone. No i gdy dało następnego zona, poczekali oni chwilkę, aby zrotować jako ostatni. Niestety poszedł on na drugą stronę góry, a kruk wystarczył tylko do połowy, ale od razu rozciągnęli naprawdę masę boksów, gdzie polecieli sobie jeszcze do przodu, tym razem już nie na krukach, no bo niestety, ale zużyli je wszystkie, sklejmowali naprawdę bardzo mocno sobie low grandzik, a że zona cofnęło na górkę, a mieli oni kilka buildów za sobą, tutaj Focus full tarpował do góry, jak widzimy weszli też przez chwilę stare buildy, ale cały czas starają się wychodzić do góry, żeby potem się właśnie nie zgrifować. Tak jak tutaj widzimy, zajęli oni dosyć wysoki layer, ale niestety powoli zaczęły im się kończyć macy, dlatego musieli oni tutaj zacząć szukać jakiegoś refresha, jakiejś opcji na fraga. I jak tutaj widzimy, zaczęli oni patrzeć na high ground, który widzieli, że jest scav i zaczął się bić, dlatego od razu wlecieli na górę. Jak tutaj widzimy, nadal mieli zero maca, więc był to dosyć risky play, aczkolwiek przez to, że udało im się złapać fragi, mogli tutaj na spokojnie grać dalej, ponieważ zrefirowali troszkę maca, troszkę leczenia, no i jakoś czterdzieści sekund do zamknięcia Mikson zaczął schodzić delikatnie niżej, aby złapać jakieś fragi, jeszcze przerzucił swoim teammateom do góry leczenie. Niestety przez to, że nie miał maców, nie dał on rady się zrampować do góry. Jak tutaj widzimy, up dalej został na górze, a w tym momencie Mikson poluje tutaj na jakieś pompy. Widzimy, tutaj jednego przeciwnika trafił, cały czas gdzieś tutaj próbuje się wbić, aby złapać jeszcze kilka killi, a Focus również postanowił zejść, bo gdy zobaczyli, że wszystkie triosy się grifują, chcieli złapać jeszcze trochę killi i było to naprawdę important, bo nie mieli oni zbyt wiele punktów, ale jak tutaj widzimy, udało się idealnie wbić w ludzi, którzy nawet się tego nie spodziewali. W tym momencie zostali oni tutaj dwa na jeden na iDropa, który no niestety nie miał zbyt wielkich szans, od razu Focus za nim pobiegł, a przez to, że miał on Storm Sicknessa, no musiał go gonić, no i udało mu się go szybko złapać, no i w taki sposób wygrali gierkę z dwunastoma killami, gdzie w pewnym momencie nawet Veno zaczął ich dojeżdżać, a prawda jest taka, że gdyby nie ta gra, no to mogłoby być naprawdę ciężko z qualem, bo zboostowało ich to naprawdę mocno, dało to im aż sto trzynaście punktów, czego mogli już naprawdę budować coraz większą przewagę, no i Fajnie zobaczyć Miksona po roku przerwy z powrotem na lanie. No i to byłoby już na tyle w tym filmie. Ja życzę powodzenia każdemu z Polaków na lanie, a jest to oczywiście Setty, Japko, Kami, Charyy, Mikson oraz pixx, demuś, Darmowy, którzy dostali się w poprzednich quali. Mamy dokładnie osiem Polaków. Jest to naprawdę ogromna liczba, na pewno najwięcej do tej pory i chcę, aby naprawdę każdy z nich mógł porywalizować o ścisłą topkę, aby każdy miał uncon spota. No i good luck, a jeżeli wy chcecie zobaczyć, jak rozgrywać perfekcyjny late game, aby móc wygrywać tak gierki, to wbijajcie na ten film.